Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na szybki i bardzo smaczny obiad. Będzie to makaron penne z pieczarkami i kurczakiem. A do zrobienia takiego makaronu będę potrzebowała oczywiście makaron. Ja mam takie penne grubsze stążki już ugotowane, pieczarki pokrojone w plasterki, śmietana u mnie osiemnastka do zup i sosów, cebula, natka pietruszki, masło, olej, czosnek, sól, pieprz i pierś z kurczaka. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. Zanim zaczniemy, zapraszam do subskrypcji kanału, żeby widzieć kolejne fajne przepisy. No to co? Zaczynamy! Na początek zacznę od pokrojenia sobie piersi. Oczywiście wszystkie niedoskonałości wykrajamy, żeby tego nie jeść. Jeżeli chcecie, możecie także pominąć pierś z kurczaka, zrobić samymi pieczarkami, bądź dodać też inne swoje ulubione składniki, warzywa. To już kwestia Waszej wyobraźni. Kroję w plasterki, kroję w takie mniejsze kawałki i odkładam z powrotem do miski na razie. Pierś z kurczaka mam już pokrojoną, teraz patelnię sobie rozgrzewam i dodaję na nią olej. Następnie na olej dodaję pierś z kurczaka. Pierś z kurczaka solimy i dodajemy pieprzu. Szybko mieszamy i podsmażamy, aż się zarumieni. Pierś z kurczaka mam podsmażoną, zdejmuję ją z patelni z powrotem do miski i na tej samej patelni będę podsmażać cebulę z czosnkiem. Więc na taką rozgrzaną patelnię dodaję masło. Czekamy chwilę, aż się rozpuści i wrzucamy pokrojoną w kostkę cebulę. Wszystko razem podsmażamy, aż się zeszkli. Do zeszklonej cebuli dodaję przeciśnięty przez praskę czosnek. Jeszcze chwilę razem podsmażamy. Pamiętajcie, żeby uważać, żeby Wam się czosnek nie przypalił, ponieważ wtedy będzie gorzki. Do cebuli z czosnkiem wrzucam pieczarki. Razem dokładnie mieszamy.
I podsmażamy. Pieczarki już mi się podsmażyły, dodaję trochę do nich soli. Oczywiście na koniec jeszcze doprawiamy sobie do smaku trochę pieprzu. I dodaję pierś z kurczaka. Wszystko razem się połączyło. Teraz mogę dodać śmietanę. Całość razem dusimy na średnim ogniu około dziesięć minut, aż cały sos się zredukuje. Sos mam już prawie zredukowany, dodaję jeszcze trochę soli, doprawiam po prostu do smaku. Jeszcze trochę pieprzu. Całość mieszam. Dodaję natki pietruszki. Następnie do sosu dodaję makaron. Całość ze sobą łączymy. Makaron z pieczarkami i z kurczakiem przełożę sobie na talerz. Posypię na górze jeszcze natką pietruszki. I obiad mamy gotowy. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!